W jaki sposób walidować pomysł na startup? Dzisiaj goszczę w biurze Shuttout i rozmawiam z Mateuszem Chłodnickim, założycielem tego startupu. Nie wiem, czy jeszcze startupu, cały czas startupu, prawda?
Startup oczywiście. Chociaż nie lubię tego słowa, ale startup.
<laughs> Spoko. I naszą rozmowę podzielimy na kilka elementów, w tym skupimy się na tym, jak to się zaczynało i przede wszystkim kiedy wiedziałeś, że to ma sens. Bo mamy wiele pomysłów jako przedsiębiorcy i w dzisiejszych czasach chyba największym problemem jest to, że mamy zbyt dużo pomysłów <laughs> i na co się skupić.
Mhm.
Jak to wyglądało w Twoim przypadku?
No, to, co powiedziałeś przede wszystkim, to jest bardzo słuszne, że pomysłów można mieć wiele i tak naprawdę kwestia jest po pierwsze tego, w jaki sposób one są realizowane, bo ta egzekucja jest najważniejsza i pomysł może być przegenialny, ale może być zrobiony po prostu, zrealizowany słabo.
Mhm. Mhm.
Więc y, tu widzę dwie rzeczy, które są istotne. Walidacja samego pomysłu, w sensie czy inni ludzie uznają, że to jest w ogóle wartościowe, czy jak to sprawdzić, ale to jest jakby jedna rzecz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Druga rzecz to jest, mogą ludzie stwierdzić, że to jest super pomysł, że warto, to jest w ogóle, nie wiem, killer, wszystko pokosi, zakosi.
Mhm.
Ale jak zrobione zostanie to słabo, to ta walidacja nie, niewiele da.
Mhm.
Więc te dwie rzeczy moim zdaniem są bardzo powiązane. I jeżeli chodzi o walidację, w moim przypadku crowdfunding. To jakby właściwie jest jedna odpowiedź tak naprawdę.
Mhm.
Nawet rozmawialiśmy przed, przed, przed wejściem na antenę odnośnie tego, że poprzez crowdfunding jesteś zmuszony sprzedać swój pomysł jakiejś grupie ludzi, którzy zaufają Ci na tyle i stwierdzą, że to jest fajne, żeby wesprzeć Cię jakąś sumą, nawet niewielką, symboliczną.
Tak, tak. Mhm. Mhm.
I w tym momencie masz wsparcie od iluś osób, dziesięciu, dwudziestu, stu, trzystu.
Mhm.
I wtedy czujesz, że to jest temat, który warto, warto wziąć na tapetę. Czasami może być oczywiście sytuacja zupełnie inna, że ci ludzie Cię wesprą nie z powodu tego, że ten pomysł jest fajny, tylko po prostu bo Cię lubią.
Mhm.
I to jest moim zdaniem jedyne ryzyko, na które trzeba uważać i przy walidacji, przy crowdfundingu bardzo dobrze jest patrzeć, ile z osób, które Cię wspierają, to są ludzie, których znasz, a ile których nie znasz.
Mhm.
Im więcej jest tych, których nie znasz, tym lepiej.
Mhm. No tak.
Nie? Bo to, to znaczy, że ich, oni możliwe, że też jakby kupili Ciebie w sposób, w jaki sprzedajesz ten pomysł.
Mhm.
To jest też bardzo ważne. Ludzie inwestują w ludzi, a nie w pomysły zazwyczaj. Nawet jeżeli jakby inwestorzy, to jakby to jest standard, że inwestorzy tak mówią i tak robią. Ale ludzie, którzy nie inwestują, podświadomie też mimo wszystko czują, że lubię tego gościa, więc go wesprę, nie?
Mhm.
I ten pomysł może być czasem na drugim miejscu. E, dlatego no, crowdfunding jako mega weryfikator.
Okej, czyli konkretnie jak to zaczynam, bo ja pamiętam, kiedy na Polak Potrafi, pozdrawiamy obecny skład Polak Potrafi i ten, który był kiedyś, <laughs> także Michał, Kuba, <laughs> pozdrowienia. Kiedy to było dokładnie i co miałeś wtedy przygotowane? Czy po prostu, nie wiem, miałeś, tylko nagrałeś filmik i to było koniec przygotowań? Jaka była twoja inwestycja tego crowdfundingu? No bo ja dobrze pamiętam, już kojarzyłem ciebie, tak jak już wcześniej rozmawialiśmy ze Złotych Myśli, wiedziałem, że ktoś taki jak Mateusz Chłodnicki istnieje i kiedy się pojawiło gdzieś, nie pamiętam gdzie to na mnie trafiło, no ale jakby jesteśmy w tym ekosystemie poznańskim, internetowym, więc na wszystko się trafia prędzej czy później.
Mhm, mhm. Jasne.
Czyli miałeś ideę i co, od razu stwierdziłeś, dobra, odzywam się do, do chłopaków z Polak Potrafi i robię kampanię, czy coś pomiędzy było i w co inwestowałeś między,
Czy pomysł Polak Potrafi się pojawił zupełnie, bym powiedział, przypadkowo.
Mhm.
Jakby wcześniej nie miałem nic wspólnego z crowdfundingiem, niespecjalnie się nawet interesowałem tym tematem. Znajomy, Paweł Nazaruk, też jakby przypadkiem oglądał, pozdrawiam, podsunął mi pomysł właśnie, że a czemu, czemu nie sprawdzić tego w ten sposób?
O, tak, tak. Mhm.
Ja do tej pory zawsze wcześniej kojarzyłem crowdfunding jako wsparcie jakichś projektów, albo non-profit, albo że ktoś chce wydać jakąś płytę, wsparcie jakiejś inicjatywy, a nie, że ktoś w ten sposób będzie zbierał fundusze na startup, bo wtedy jeszcze miałem w głowie, że to jest zbieranie funduszy na startup.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tu też, żeby było jasno, możemy od razu podkreślić, że crowdfunding to jest sposób na walidację projektu, jeżeli chodzi o biznes szczególnie, a nie na sfinansowanie go.
Mhm.
Mówimy o takim crowdfundingu tradycyjnym.
Mhm.
Bo my zebraliśmy, to było, odpowiadając na Twoje pytanie, dwa tysiące piętnasty rok, wtedy ta nasza kampania się odbyła.
Mhm.
No i my zebraliśmy pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych, to prawie dwukrotnie przekroczyło założony cel.
Mhm.
No ale nie oszukujmy się, jak ktoś ma programistów, którzy mają zrobić projekt I T, sześćdziesiąt tysięcy złotych, no to starczy na dwa, trzy, cztery miesiące.
Mhm. Mhm.
No nie, nie są to pieniądze, za które można coś zbudować.
Mhm.
Ale potwierdzenie, że ten projekt ma sens, jak najbardziej.
Mhm.
Więc to, to, to myślę, że w ten sposób. I nasze, nasza jakby inicjatywa wcześniej to było tylko, jest pomysł, sprawdźmy. I ja poszedłem do chłopaków z Polak Potrafi, tro-, trochę ich zapytać, czy to w ogóle ma sens, nie?
Mhm. Mhm.
Y, oni powiedzieli mi, co, jakie elementy są niezbędne, żeby w ogóle zacząć.
Mhm.
Y, I co jest też dobre, powiedzieli, że potrzebny jest jakiś prototyp, jakikolwiek.
Mhm.
No więc w tym momencie nie jesteś w stanie iść na crowdfunding tylko i wyłącznie z pomysłem.
Mhm.
Więc jakby musisz znowu zrobić parę tych kroków samodzielnie, żeby coś pokazać tym ludziom, że jesteś w stanie dowieść jakby rezultat. Choćby to był bardzo prosty prototyp.
Mhm.
Z drugiej strony crowdfunding daje też to możliwość, aha, i pokaz-, powiedzieli też, że dobrze by było, żeby był jakiś zespół.
Mhm.
Że jak przyjdzie sam jeden koleś, że ma fajny pomysł i zrobi wideo, szanse, że zbierze jakieś pieniądze są niewielkie, bo ludzie nie uwierzą, że on to sam potem zrobi.
No tak.
No chyba że faktycznie ma wszystkie możliwe kompetencje do tego, to jest jakiś projekt skonkretyzowany na, na nim, no może.
Mhm.
E, więc oni nam powiedzieli, głównie pamiętam, że z tym, z Michałem rozmawiałem.
Mhm.
E, potem się po, po, po udanej kampanii się okazało i po, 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 on to powiedział, że oni wtedy mi tego nie powiedzieli, ale nie wierzyli, że to się w ogóle uda.
Okej.
Że to jest, to był pierwszy taki projekt biznesowy, typowo startupowy na Polak Potrafi i oni mówili, że nie, no to nie ma szans, nie?
Mhm.
Więc potem faktycznie się udało i pokazaliśmy, że to się da zrobić. E, I to fajnie zwe-, zweryfikowało. I my tak naprawdę zaczęliśmy od tego, żeby właśnie, jak oni powiedzieli, że potrzebny jest zespół i prototyp, to ja wykorzystując ideę, że zróbmy coś przez crowdfunding, zwalidujmy projekt, odezwałem się do ludzi, z którymi miałem wcześniej kontakt w właśnie odnośnie programistów i, i grafików, czyli osób, które mieli kompetencje, żeby pomóc stworzyć ten prototyp.
Mhm. Mhm.
I użyłem crowdfundingu jako właśnie takiej koncepcji. Zróbmy to razem, spróbujmy, zwalidujmy ten pomysł.
Mhm.
Jak się uda, robimy ten biznes razem, bo ludzie nam powiedzą, czy warto. I to było super, nie?
Mhm.
I w tym momencie jestem przekonany, że większość osób jest w stanie zbudować taki mini zespół ludzi o uzupełniających się kompetencjach, trochę pod pretekstem crowdfundingu, żeby się sprawdzić, żeby sprawdzić ten pomysł, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Każdy wkłada trochę, trochę od siebie jakby czasu, zasobów, no i weryfikują, czy się to, czy ma sens, czy nie ma sensu.
Mhm. No, to tutaj chyba trafiam do kluczowego momentu, że jednak bardzo istotni <laughs> jesteśmy my w tej układance, konkretnie ja jeden jako człowiek, no bo ja jeden jako człowiek i przekonuję te osoby, żeby być w teamie tym takim bardzo wstępnym <clears throat> do zrobienia prototypu. Ja jako człowiek przekonuję, no bo gdybyś przyszedł z ulicy, a chłopaki z Polak Potrafi by ciebie nie znali, no to też by chyba nie wpuścili ciebie jako ten pierwszy projekt biznesowy.
Mm, chłopaki z Polak Potrafi mnie nie znali w ogóle.
A nie znali cię w ogóle.
Nie.
Myślałem, że cię już znali z jakichś tam działań Złote Myśli, te sprawy.
Znaczy możliwe, że jak tam rozmawialiśmy, teraz nie pamiętam, ale na pewno nie był to istotny element jakby, nie?
Okej.
Oni, oni jakby powiedzieli, co mamy, co mam ja dostarczyć, żeby oni się zgodzili, żeby wesz, wszedł projekt na platformę i dopiero jak faktycznie pokazaliśmy, że tak ten prototyp jest, jest zespół, są ludzie, to wtedy było okej, nie?
Okej. Mhm. Okej. Spoko.
Bardziej tutaj tego no nie jestem w stanie potwierdzić, czy jakbym uderzył do ludzi, yy, których wcześniej nie znałem, jeśli chodzi o zbudowanie teamu, czy to by zadziałało.
Mhm.
No ale mimo wszystko zazwyczaj każdy ma jakieś swoje kontakty, ma ludzi, którzy w czymś się specjalizują, więc lepiej jest zacząć od nich, niż iść do totalnie jakby na zimny, na zimny rynek.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chociaż są takie grupy na Facebooku, gdzie, gdzie często się pojawia, szukam co-foundera, coś w tym stylu.
Mhm.
Pewnie da się tam znaleźć właśnie tak, żeby taki team stworzyć, nawet z obcych ludzi, więc próbować warto.
Mhm. Spoko, spoko. No ciekawe, bo jakby wydaje mi się, że nie do końca mogłoby to się, kiedy nie mamy tej osobowości spajającej jakby i żeby przyciągnąć tych ludzi, a w szczególności oprócz osobowości i pasji do tego tematu, no bo w sytuacji, kiedy to jest temat, który ciebie pasjonował i to nie było po prostu zrobione, o, jest okazja, <laughs> coś zarobimy.
Nie, to się nie udaje, to, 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 to nie działa, nie? To tak nie działa.
<laughs> No, może pod tym względem. No.
Ale, ale to, co mówisz, to jak najbardziej ma sens, tylko bo ta osobowość czy osoba tego pomysłodawcy no jest niezbędna, bo najpierw musisz przekonać tych ludzi, którzy mają dołączyć do teamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Potem razem, albo ty sam nawet, musisz przekonać ludzi, żeby wsparli projekt. Więc jakby jeżeli ty nie jesteś w stanie sprzedać tego pro- projektu, dobrze go zakomunikować, no to to się nie uda.
Mhm.
Więc to jest dlatego su- super walidator dwóch rzeczy.
No tak, już na pierwszym etapie. Cały czas walidacja.
Po- walidacja pomysłu, ale też walidacja, czy ty jesteś odpowiednią osobą do realizacji tego pomysłu.
<laughs> Tak. Mhm.
Bo czasami ktoś ma genialny pomysł, ale nie potrafi o nim mówić.
Mhm.
Po prostu, nie wiem, jest bardzo introwertykiem, może mieć rozkminione na jakichś arkuszach, Excelach, cudach, no ale jak on tego nie sprzeda, to, to kto to sprzeda?
Mhm. Mhm.
No, no nie ma opcji.
Mhm. Czyli ten team pracował po godzinach za darmo, tak? Jako udziały w tym.
Znaczy no, tutaj tu był plus taki, że chłopaki mają swój software house, drudzy, drudzy współzałożyciele mają swoje design studio, więc oni jakby trochę powiedzmy delegowali część zasobów swoich grafików i swoich programistów, żeby stworzyć ten prototyp wtedy.
Czy to inwestowałeś prywatnie? Okej. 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 Mhm.
I, no i to zostało stworzone i dzięki temu mogliśmy pójść dalej.
Mhm.
I to było dwa tysiące piętnasty rok.
Super. Super.
Strasznie dawno.
To myślę, że to jest ten pierwszy etap walidacji pomysłów. W drugim wideo porozmawiamy, jak to dzisiaj wygląda, kiedy ta walidacja już się odbywa cały czas, tylko już na zupełnie innych poziomach. Dzięki za ten fragment, Mateusz, i zapraszam Was do lajkowania, udostępnienia wideo, jeśli Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Link też będzie poniżej.